Dzień dobry, dzień dobry. Znajdujemy się w Złocieńcu, Złocieniec, koło Drawska Pomorskiego. A tutaj jest spalony magazyn. Potężny, ogromny, spalony magazyn. Nie wiem dokładnie, czego ten magazyn był, ale o ja pierdolę. Co tu się kurde musiało dziać? Przecież tu się wszystko musiało jarać. Ten magazyn jest cały po prostu spalony. Tu jest wejście, w którym wszedłem, a tu jest cały rozpierdol widoczny na załączonym obrazku. Niesamowite miejsce. Też bardzo ciekawe. Zobaczcie, o tutaj, może nie wiem, czy to będzie widać. Będzie widać, o. Jak tutaj porozwalane są te wszystkie rury i stropy i umocnienia. <clears throat> Niesamowite. No wiadomo, że się trochę światło zmienia, ale no oczami, wiadomo, ludzkimi wygląda to zdecydowanie lepiej. Niesamowite. Pokażę wam tutaj teraz jest... O, tu trzeba uważać na takie druty. Tu jest jakieś wejście po schodach. Ach, trzeba uważać, bo schody są nasypane i łatwo jest z nich się ześlizgnąć. Ja cię kręcę. A tutaj były pewnie jakieś biura. O, łazienka, kibel. Tu jesteśmy teraz, o, w takim miejscu. Niesamowite. No, powiem szczerze, takie trochę wnętrze. No, takie niebezpieczne, ale... O, tutaj zobaczcie, jakie stropy porozwalane. Niesamowite. Tu pewnie jakieś kolejne małe biuro było. Trzeba uważać na takie ledwo widoczne druty wystające. Ja cię kręcę. Patrzcie, jak to z każdej perspektywy wygląda to inaczej. Niesamowite. No i tam są właśnie jakieś takie budki. Tam akurat no ciężko zobaczyć cokolwiek, bo jest bardzo ciemno. Ale tutaj jeszcze...
Niesamowite. O! Tu jakieś dziwne, dziwne sygnały dźwiękowe. O! A tam stoi samochód. No, takie coś robi klimat, takie dźwięki. To muszę przyznać. Niesamowite. Ja cię kręcę. No i uważać trzeba, czy nie wdeptuje się w jakąś dziurę, nie? O! Tu możemy zejść tędy, fajnie. A tu przez okno, no nie będziemy... O, to nie tąpiemy na coś takiego. Jest za miękkie, to nie ten. O, i tam jest dalsza część. Dalsza część jeszcze magazynu, do którego bez problemu, z tego co widzę, można wejść. Tu na przykład, o, schody są, patrzcie, spękane. To trzeba uważać, bo to może się spod nogi wyślizgnąć. Trzeba bardzo powolutku stąpać. <clears throat> Nie zbiegać po takich schodach, bo się kurna możecie zdziwić. Niestety tu robię jeden podstawowy błąd, którego nie powinienem popełniać, odwiedzając takie miejsce. To jest to, że nie mam latarki. Dzień dobry.
Dobra.
Witam. Robię sobie taki tylko ten.
Ja puszki zbieram.
A ja nie mam puszek żadnych. Ale co to jest w ogóle za miejsce? Znaczy to jest jakiś stary magazyn, tak?
Fabryka miała być, ale no nie ma, spaliła się, zapaliło się.
Ach, to była fabryka, tak? Jakaś?
Nie miała być.
Aha, miała być.
W trakcie budowy była nieukończona, jeszcze została w 100% i to mi pan nie robi, jak
Aha. Nie, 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 ja nie ten, pana wizerunku nie będzie.
ja tam zbieram puszki i złom, jak leży.
No, no, no.
No,
Nie, no to bardzo dobrze, nie? Bo kurczę, ktoś to musi posprzątać.
no chyba tak, bo i tak to ktoś by musiał robić.
No, niesamowite w ogóle, co to jest za miejsce. Ale, a fabryka czego to miała być?
Przetwórnia ryby rybna.
A, przetwórnia rybna.
A, mieli filetować ryby.
No, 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 rozumiem.
Już kazali ludziom CV składać i pewnego dnia się zaczęła palić tamta hala
No, no właśnie widać, że tam jest najwięcej ognia było widać, no bo tutaj w ogóle ognia nie ma.
i się spaliła, a ten cały właściciel poszedł siedzieć za przekręty.
Ło kurcze.
I teraz to stoi i niczyje.
No tak.
Miasto chyba się tym nie zajmie, nie wiem.
Nie, na pewno nie, bo
No chyba że komuś na łeb coś spadnie, kogoś zabije.
to wtedy tak.
Może tak.
To wtedy tak.
No, niesamowite. O, tutaj jeszcze korytarze są. Może ja tu wszystkiego nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu. Bo to wszystkie pomieszczenia wyglądają podobnie. Ale dobra, jeszcze może podejdziemy tutaj. A, i tutaj mamy jakieś takie też... A, tutaj chyba jakaś stołówka miała być. Z tego, co wygląda na to. Tutaj, a, tutaj też, tak. Tutaj kuchnia, stołówka. Jakieś takie rzeczy niesamowite. A, i jeszcze tutaj możemy wejść do góry. O, tutaj zobaczymy halę z innej. A, to tutaj jeszcze takie coś. A, czyli to jest ten budynek, który... O, tutaj właśnie widać. Tutaj wam pokażę. Przez tamto okno przed chwilą zaglądałem, mówiąc, żeby uważać na stąpanie. Żeby nie stąpać na to miękkie. To jest to okno. I to jest to, co pokazywałem wam z tamtej strony. O. Niesamowite miejsce. Magazyn, znaczy, no, fabryka przetwórstwa rybnego miała tutaj być. O, też trzeba na takie coś uważać. Zobaczcie, krawędź jest nieogrodzona. Można byłoby sobie skrócić drogę, idąc na przykład tutaj, myśląc, że się idzie na schody, a tu jest co? Spadówka jest, więc trzeba też uważać na takie rzeczy. Zanim zrobicie krok, najpierw upewnijcie się, gdzie ten krok stawiacie. Żeby nie obracać się idąc, tylko najpierw idziemy, najpierw obracamy się, patrzymy, gdzie idziemy i potem idziemy. No dobra, ja już powoli tu będę wracał. Wrócę sobie do autka, bo nie jestem dzisiaj sam. No. No i trzeba uważać tutaj, żeby się na coś nie nadziać. Na żadną rurę, czy na jakieś takie inne rzeczy. No dobra, tędy szliśmy. A, tak, tu poznaję ten wózek. Dobra, to wracamy. O, tu zobaczcie, takie cienkie druty. Po takich tych też trzeba na nie uważać. Bo można mogą się zaplątać wokół nogi i pociągnąć i szkody narobić. No dobrze. Tam jest też coś jeszcze. Okej. A, tu jest jeszcze jakieś wejście schodami do góry. Ale to już nie przesadzajmy już. Będę wracał. O, jeszcze tutaj. A, czyli ten. Wszystkiego dobrego! Miłego dnia! Dzięki!
I tutaj jesteśmy teraz od innej strony tej fabryki.
Jak po wojnie.
Ja, <laughs> dokładnie. Nie.
Apokalipsa. Przededniu. Lodówka powietrzna, kurwa, wszystko.
Jest? O, super. No.
Zrobił się z tego, kurwa, śmietnik jeden wielki.
No tak, na pewno. Szczególnie opony tu widzę. A, i tam jeszcze pewnie było coś robione, ale nie dokończyli. No.
No była sala, ale blacha zgniła w nocy na sesji.
No, tutaj, o.
Został szkielet.
Tu pokażę, tam dosłownie sam szkielet został, o. Proszę bardzo. Dokładnie.
Nie ma właściciela, kurwa, no to tak jest.
No tak.
Niby to syndyk przejął, czy tam komornik, ale
Ale to już jest bezużyteczne.
on był raz tutaj, machnął ręką. Jakoś nie można chyba tego sprzedać jako działki, czy chuj wie o co chodzi, czy najpierw by trzeba było to wyburzyć.
No pewnie tak, no bo to już się moim zdaniem do niczego nie nadaje.
No raczej nie. To i tak jest postawione na starej cegielni.
A, no to fundamenty tylko są dobre, cała reszta musi zostać wyburzona.
Stawiali to wszystko to cegielniane, to nie było stawiane. To stawiali tylko ten tył i z przodu te biura, a to była cegielnia.
Aha, no ładnie. No nic. Fajnie, wszystkiego dobrego jeszcze raz. Muszę już lecieć. Do miłego.
A złomu tyle leży, szkoda nie brać, bo
No tu pełno jest tego! <laughs>
możesz do góry, złoty 20 za blachę.
No to pewnie, jak można?
No tak za bardzo niby nie można, ale
Co nie można? A kto tam będzie wiedział, skąd to jest?
no nic, a i tak to będą sprzątać, kurwa.
No więc trzeba skorzystać, póki jest.
No to jak zawalą razem stal z betonem, to potem nie oddzielą tego.
No właśnie.
To najpierw odsegregować, nie przygotowali.
To, co leży luźno, to można sprzątnąć. No, na przykład. No po co to komu?